Pierwszą i drugą warstwę ściany łączymy za pomocą specjalnych metalowych spinek. Styropian jest materiałem lżejszym od wody, a już na pewno lżejszym od ciekłego betonu. Spinki zapobiegają podnoszeniu się poszczególnych warstw ściany w czasie układania ciekłego betonu, uniemożliwiając tym samym jego wypłynięcie ze ściany. Spinki powodują również dodatkowe wzmocnienie ścian. Sposób zamocowania spinki w ścianie widać dokładnie na przekroju. Przy wznoszeniu ściany termomuru należy koniecznie pamiętać o tym, aby każde kolejne dwie warstwy kształtek wiązać spinkami. Spinki nie mogą tworzyć w ścianie ciągów pionowych. Trzeba montować je przemiennie. W trakcie wznoszenia ściany należy na bieżąco kontrolować jej parametry, czyli pion i poziom. Planując wypełnienie pierwszych trzech warstw betonem, montujemy w ścianie zbrojenie pionowe. Ściana przed wypełnieniem betonem musi być wypionowana. Za pomocą drewnianych klinów niwelujemy jej ewentualne odchylenia. Betonem o konsystencji półciekłej wypełniamy wnętrze utworzonej przez pierwsze trzy warstwy ściany. Betonowanie powinno się odbywać przy użyciu specjalnego zasypnika, który można nabyć w firmie. To proste urządzenie ułatwia pracę i utrzymanie czystości. Istnieją inne metody betonowania ścian, na przykład betonowanie całej kondygnacji, ale o tym nieco później. Układamy kolejne warstwy termomuru. Tam, gdzie ściana zewnętrzna z termomuru ma łączyć się w przyszłości ze ścianą wewnętrzną, na przykład z pustaków, montujemy łączące pręty zbrojeniowe.
Jeżeli planujemy połączenie ściany zewnętrznej z termomuru ze ścianą wewnętrzną, ale tym razem nie z pustaków, lecz również z termomuru, musimy przed połączeniem ścian wyciąć w tych miejscach otwory umożliwiające swobodny przepływ betonu. Całość dozbrajamy. Do przycinania kształtek możemy użyć przycinarki elektrycznej. Ścianę dozbrajamy zgodnie z normami przyjętymi w całym systemie. Normy te nie są wysokie i określają zużycie stali zbrojeniowej w ilości około trzech kilogramów na jeden metr kwadratowy ściany. Każde połączenie ścian termomuru traktujemy jak naroże. W związku z tym podobnie je zbroimy. Należy więc użyć w tym przypadku oprócz prętów narożnych poziomych F I osiem, ten rozmiar jest przy zbrojeniu poziomym standardem, słupków pionowych z prętów F I dwanaście. Ta z kolei grubość jest standardem przy zbrojeniu pionowym. Po ułożeniu czwartej warstwy ścianę dozbrajamy drabinką dwa F I osiem. Jest to niezbędne, gdyż zazwyczaj na tej wysokości planujemy otwory okienne. Bezpośrednio pod nimi w ramach tak zwanego zbrojenia obwodowego ściana zawsze jest zbrojona. Otwory okienne należy dokładnie rozmierzyć. Warstwa piąta uwzględnia już otwory okienne. Otwory te zamykamy przyciętą na wymiar kształtką T H dwa, zapobiegając w ten sposób wylewaniu się betonu. Przy oknach w ramach zbrojenia obwodowego zawsze stosujemy zbrojenie pionowe.